W klatce, paniusiu.
Peter Quill to nasz przywódca. Brzemię naszej ewentualnej śmierci spadnie na jego barki.
No to ty
Ponieważ uważnie słuchałem, wybieram solo coś tam Gamory.
pozwolisz, żeby wykradła mnie całkiem sama?
Pozwolę? Znaczy, pozwolę!
Robiłam takie rzeczy setki razy.
I za każdym razem zakradałaś się, żeby kogoś zabić?
Zazwyczaj.
Świetnie!
Patrz, co my tu mamy. A, jestem... Oni tak serio?
Syno kosmików to to nie jest.
Zaraz się przekona.
Ciesz się, że...
Nazwa?
Strażnicy Galaktyki.
Pierwsze słyszę. Jestem Groot.
Legitni sprzedawcy potworów.
Przynajmniej dziś.
Co jest w pudle?
Potworne wynaturzenie z półświata i najwredniejszy wredal w tym kwadrancie.
Pas.
Pas?
Rocket!
Znaczy...
To herlak.
To piekielnik z piekła jak wasza pani. Radzę dobrze przemyśleć tę decyzję.
Dobra, przechodźcie, zanim się rozmyślę. Oczywiście, jeśli nie spodoba się lady, to wyniosę w tym pudle wasze szczątki.
Piekielnik?
Bardzo adekwatna nazwa. Ta mała bestia ma piekielne maniery.
I to lubię.
Ucieczka stąd nie będzie łatwa w razie wpadki.
Pójdzie świetnie. Mamy zabójczego potwora i solidny plan.
Okaż więcej ostrożności, Peterze Quillu. Jeśli Lady Hellbender odkryje nasz podstęp, zemści się przykładnie.
Co? Mam się bać tylko dlatego, że piekielna z niej babka? Prowadzi tu przereklamowane zoo.
To nie jest zoo.
Królowa bestii ma armię potworów.
Armia pracowników zoo? Z bronią?
Nie widziałem jeszcze ujarzmionego Ortosa. Widziałem za to, jak rozdeptuje kogoś na miazgę.
To nic. W najgorszym wypadku zwiejemy na Milano.
Twój genialny plan to ucieczka?
To zapasowy plan, który nie będzie nam potrzebny. Ale tak, przecież nie będzie nas ścigała z całą potworną paczką.
Nikt nie tyka naszego statku, Flurbo!
Weź przestań.
Dlaczego nie zadokowaliśmy tutaj, aby uniknąć niegościnnej powierzchni?
Bo pilotuje jak jednooki baduniani.
Potrzebowaliśmy czasu, żeby dopracować plan. Jest niezawodny.
Lady Hellbender nie zawodzi.
Gdy jej potwór zniknie, założy, że to nasza sprawka.
Tak, ale nie będzie pewna. Na pewno nie na tyle, aby uganiać się za nami po galaktyce.
Wow! Spójrzcie tylko! Wybrała mnie właściwą karierę.
Odpowiednio imponujące jak na wojowniczkę o poziomie Lady Hellbender.
Kiedyś to będzie nasz.
Ha! Nie waż.
Podejdź do tej klatki i powtórz to.
Dobrze, piekielniku, niech usłyszą twoje wycie.
To miejsce jest fajne i w ogóle, ale czy zmieściłaby się tu flota strażników galaktyki?
Mamy flotę? Więc dlaczego tłoczymy się na tym małym statku?
Chodziło mu Ech, nieważne.
Czaszka Gilarona to doprawdy bezcenne trofeum. Patrzcie.
To wyjaśnia skarbiec.
Bezcenne? Skarbiec? Chrzanić te skradanki! Zróbmy porządny i uczciwy włam!
Nie!
Nie!
Chodźcie za mną i skupcie się. Nie zbliżajcie się do tronu Lady Hellbender. Jeśli postanowi do was podejść, nawet nie drgnijcie. Żadnych nagłych ruchów.
Ale jestem niczym w obliczu mojej królowej.
Ach, oszczędź mi tych pustych frazesów.
Błagam cię o wybaczenie, a nie chciałem cię uchybić.
Ja wiem, czego chciałeś. Nie rób ze mnie idiotki. Nie jesteś pierwszym, który utrzymuje, że schwytał Taratara.
Czy, czy, czy wątpisz w autentyczność?
Jeżeli prawdą jest to, co mówisz, daj dowód. Albo licz się z konsekwencjami jak każdy mierny naciągacz.
Ja zapewniam cię, milady.
Powiedziałam, uwolnij go.
Damy radę.
Jesteś już wolny. Następny kupiec i przesłać rodzinie poprzedniego dziesięć tysięcy jednostek. Mów.
Jestem Star Lord.
Drax Niszczyciel. Ha. Pogromca szalonego tytana we własnej osobie. I... I to jakiej osobie? Hmm. Mm. Zaszczyca mnie twa wizyta.
Jest pani mniejsza niż się spodziewałem.
Tak?
<laughs> Więc czego się spodziewałeś? Być może udałoby się coś z tym zrobić.
Nie podejrzewam.
Kto wie, niszczycielu, mogę być całkiem skuteczna.
Peterze Quillu. Myślę, że ona ze mną flirtuje.
No, jedziesz, stary. Rzuć jej komplement. Dasz radę.
Może to lepiej. Ty w ogóle się nie umiesz targować. Lady Hellbender. Po rozmiarach twej broni wnoszę, że znakomita z pani wojowniczka.
Hm. Możemy się umówić na prywatny pokaz.
Byłaby pani godnym przeciwnikiem.
Powiedz mi, niszczycielu, co robisz na Seknarfie dziewięć?
Peterze Quillu, pokaż potwora.
Oh. Ech. No nareszcie flurwa.
A co to jest?
To? Mam imię, paniusiu.
I to mówi, jak uroczo.
Quill, zrób coś z tym.
<laughs> Ale kiedy to coś urośnie?
Jak urośnie?
No tak, nie próbowałbym tego, chyba że chcesz stracić palec. On gryzie mocno.
Doceniam zwierzaki z silnym charakterem. Jak to się nazywa?
To jest piekielnik.
Nie bardzo do niego pasuje.
Oh.
Jakoś na pierwszy rzut oka wygląda raczej jak leśne zwierzątko.
Fakt, ale to jedyny egzemplarz. Spójrz głęboko w te wściekłe ślipia szopa,
Ja nie jestem żadnym szopem.
a dostrzeżesz czającą się bestię. Wielką, straszną, krwiożerczą bestię.
A ile chcecie za tego piekielnika?
Dwadzieścia tysięcy jednostek.
Dwadzieścia tysięcy?
I ani grosza mniej.
Dwadzieścia tysięcy! <laughs> Wow, no nie. Mam lepszą cenę. Może dwanaście?
Nie.
A dziewięć?
Dla mnie ten stwór jest nic nie wart. Wolałabym raczej Florę Kolosus.
Mówiłam.
Co? Chcesz kupić Groota?
A jest na sprzedaż?
Nie, nie jest.
Weź pomyśl o forsie, Rocket.
Myślę, Quill, ale Groot nie jest na sprzedaż!
Rocket, co ty wyprawiasz?
Plan B, Quill!
Ej, nie gadać, tylko uciekać!
I kto jest teraz potworem?
Co to czuja, Rocket?
Słyszałeś tego szakala? Ona nie zapłaciłaby za mnie dwóch jednostek!
Więc mamy zginąć z powodu twojego urażonego ego?
No się mamy! Chodzi o pieniądze!
Uwaga!
Pieniądze, których nie możemy już pobrać.
O, mieliśmy farta!
To nie ma nic wspólnego z fartem!
Pokłócimy się później, teraz musimy się ruszać!
Gdzie moje drony? Strażnicy mają zostać spopieleni!
A to co? Ona oszukuje!
Gin, latająca kapsuło śmierci! To nie umiera, Quill! Spróbuj czegoś innego!
Musimy znaleźć wyjście. Już!
Flark!
Działaj, albo wszyscy polegniemy.
Musimy się stąd wynieść.
To coś ma gorącą głowę. Trzeba ją schłodzić. Quill, przestań marnować czas!
Niech wszyscy szukają wyjścia!
To nie pomoże na długo.
Musimy się stąd wynieść. Peter! Skacz!
Dobra, dalej! Spróbujmy wydostać się stąd w jednym kawałku.
To jeszcze nie wszystko.
Słucham?
Przylecieliśmy tu po jednostki i nigdzie bez nich nie idę.
Jestem Groot.
Tak, wyczyścimy skarbiec, który widzieliśmy po drodze.
Ty tak na serio? Nawet Petera nie ciągnie tak do samobójstwa.
Chcesz oberwać i zwiać, czy chcesz dostać wypłatę?
Chcę wydostać się stąd żywa. Nie wiemy na...
Nie ma czasu na kłótnie. Zbiry Hellbender pojawią się tu lada chwila.
Quill ma rację. Zamknąć gęby i za mną.
Nie to miałem na myśli. Znajdźmy tę wielką windę, którą tu zjechaliśmy i wynośmy się stąd.
Nic dziwnego, że jesteśmy biedni. Nie potraficie brać tego, co wasze.
Mówię wam, wciąż możemy być górą nad tym czymś.
Dopisze nam szczęście, jeśli nie skończymy na górze tego kolca.
Mamy gości!
No wreszcie! Ha! Przejmuję was za niewypłacone jednostki!
W ten sposób nie zdobędziesz pieniędzy. Może Korpus Nowa przyjmie Gryzonia w ramach spłaty.
Zapłaci i to ja!
Jestem Groot.
Straciliśmy pewne źródło zleceń!
I tak nie słuchałbym poleceń tej paniusi.
Źle usposobiona bestia zepsuła nasze plany.
To piekielnik!
Patrzcie, ile tych hełmów!
Żółtodzioby! Hełmy ograniczają widoczność!
Na to jest już trochę za późno, co nie?
Rozwałka Rocket!
Wyrównasz nasze straty, Gryzoniu.
Skupmy się lepiej na wydostaniu się stąd! Na pióry!
Nie spodziewa się!
Może ci goście doprowadzą nas do windy!
Skarbie! Przed odlotem musimy wyczyścić jej skarbie!
Jestem Groot.
Jasne, że wiem! Kierujemy się w tę stronę!
Rzuć tym we wroga, Drax!
Oby tak dalej, brat!
Nie miał szans z moją bronią.
Na równe kosteczki!
Żyję po to, żeby niszczyć! Trzymajcie się! Gryzoń zniweczył nasz podstępny plan.
Zawsze można liczyć na twoje oczywistości, Drax!
Hellbender pewnie nas teraz nie zatrudni. Elegancki plan, nie ma co.
Hej, przynajmniej nie jestem ciężarem.
Bo ważysz tyle, co nic.
Nabij Jaj się ile chcesz, ale beze mnie nie pokonalibyście tych drzwi.
Bez ciebie nie znaleźlibyśmy się przed nimi.
Wszystko to opłaci się, gdy wyczyścimy ten skarbiec.
Nie wiadomo.
Widzicie? Tam jest skarbiec. Wbijamy tam, a później, jak mówił Quill, uciekamy tak, jak weszliśmy.
Pięć tysięcy jednostek dla piekielnika, który zabije tak zwanych strażników galaktyki!
Dobra, ekipo, bierzmy się za te katastrofy po kolei.
Lady Hellbender okazała się dobrym negocjatorem.
Nie poznałaby się na dobrym interesie, nawet gdyby w niego wdepnęło. Nie, nie mogłem poradzić sobie z problemem.
Pourywam sobie.
To naprawdę jest twój plan, Rocket?
To jest jego stopa, a nie plan.
Nie mogłem pozwolić, żeby cię zabrała.
Będzie pięknie!
Następnym razem ugryź się w język, Rocket.
Zamiast wstrzykać własną stopę w swoją gębę!
To Lady Hellbender powinna stawić nam czoła.
Po prostu chciałbyś z nią znowu poflirtować.
Drax, ciśnij tym! Rozplaskują się jak w kreskówkach!
Teraz moja kolej.
No właśnie!
Było ostro.
Znaleźć ich i zabić! Chcę dostać ich głowy!
Groot, trzymaj! Gamoro na plasterki!
Tylko sługusy? A gdzie są te jej słynne potwory?
Połamie ich! Zgoda, ci przeciwnicy są bez polotu.
Jeden padł, jeszcze tylko armia!
Urwij mu jeszcze łeb, Peterze Quillu!
Nikt mnie nie oszukuje!
Flark! Mało brakowało!
Za nimi!
Yeah, walczcie, tchórze!
A chyba pakujemy się prosto w pułapkę.
Szlak!
Mówiła, że to pułapka.
Niech wszyscy szukają wyjścia!
Szybko!
Mordercze oko powróciło.
Raczej dwa.
Gdy się zderzą, wybuch zrobi niezłą dziurę w ścianie.
Tak, ale my będziemy już martwi. Tutaj podłoga jest słabsza i zdaje się, że pod nami biegnie coś w rodzaju tunelu. To mi wygląda na zadanie dla niszczyciela.
Obrócę tę przeszkodę w prąd.
Zaraz nas przemielą. Mamy się czołgać w ścieku? Nie zamierzam znowu moknąć.
Ty już się lepiej wcale nie odzywaj.
Dziwne macie metody okazywania wdzięczności.
Nie odczuwam obecnie wdzięczności.
Raczej morderczą furię.
Chłapcie tak dalej, niewdzięcznicy.
Przyznaj, Rocket, mieliśmy plan, a ty go sflarczyłeś.
Ten plan był sflarczony tuż po tym, jak opuścił twój mózg. Ja go uratowałem.
Nie oczekuj pochwał za naprawienie własnej wpadki.
Wpadką było powierzenie naszego życia tym jego lepkim łapkom. Trzeba było wybrać Groota.
Groot nie jest kawałkiem drewna, którym możesz handlować, ale pewnie masz doświadczenie w handlu żywym towarem.
Pilnuj języka, bo ci go wytnę.
O, cały się trzęsę. Zapominasz, kto tu ma spluwę.
Jestem Groot.
Groot mówi, żebyście wypchali się pogrzebaczem.
Jestem Groot.
Dobra, dobra. Wszyscy przeciwko mnie. Ale i tak na koniec będziecie całować mnie po łapkach.
Nie tak wyobrażałem sobie pierwsze spotkanie z Lady Hellbender.
Kawał z niej ciuma. Postawiłbym na ciebie, mięśniaku.
Nie pochlebiaj mi, Gryzoniu, zhańbiła nas twoja lekkomyślność.
Wszyscy cicho!
Idziemy, odetniemy ich przy skarbcu.
Super.
To nie wygląda świetnie.
To znaczy, że idziemy w dobrym kierunku.
Kolejny niezwykle prosty plan Strażników Galaktyki.
Trzeba było sprzedać Draxa. Hellbender niemal błagała, żeby kupić noc w tym wielkim gamonie.
Mój dar nie jest na sprzedaż. Szkodnik jest nam winny dwanaście tysięcy jednostek.
Dwanaście? Jak doliczyłeś dwunastu?
Na podstawie mojej rosnącej frustracji.
Odetchnijcie głęboko, bo jesteśmy na miejscu. Obiecany skarbiec.
I olbrzymie zamknięte drzwi.
Zostaw to mnie.
Uwaga! Zasadzka!
Tak, bierzemy ich w zasadzkę.
Zwiększam twój dług o pięćdziesiąt jednostek, Gryzoniu.
Załatwmy to po prostu!
A uda się
Mogła okazać mi więcej szacunku.
Ciśnij tym, Drax! Zmiażdż wroga, Drax!
Jedzą go potwory!
Nieźle! Cienias nie miał z tobą szans! Piekielnik? Raczej piekielnik, bo już go nie ma!
Urwij mu jeszcze łeb, Peterze Quillu!
Właśnie dlatego trzeba było sprzedać Groota.
Muszę się niechętnie zgodzić.
Szarżuj!
Na plasterki!
Nie mogę uwierzyć, że się nam udało!
Ja byłem tego pewien.
Wydostanie się stąd będzie koszmarem!
Jeden problem naraz!
Pięćdziesiąt jednostek, Gryzoniu!
Załatwmy to po prostu! Dziś rozpłaszczam kości w płaszczach! Strugaj, Gamoro!
Ostatnie słowa!
Może jednak uda nam się uratować tę misję!
Nie ma litości! Plan był dobry, to Gryzoń go zaprzepaścił.
Okej, czysto. Do dzieła, Rocket!
Pośpiesz się!
Oczywiście, żaden zamek po tej stronie Zandaru mi się nie oprze.
Każda dodatkowa minuta powiększa twój dług.
Zluzuj gacie, nie pogania się geniusza.
Piekielnicy do głównego skarbca!
No dobra, pośpieszę się i może się uda.
Ej, chodźcie!
Załatwię to, Peter. Pozwól mi na to.
Moje ostrze też zaśpiewa, morderczyni.
Nazwij mnie tak, a zabiję cię.
Nie jestem wrogiem zdrajczyni.
Spokojnie, ekipo, zluzujcie! Nie kłóćcie się ze sobą. Wygramy to wszyscy razem. I skoncentrujmy się na wrogu. Zluzujcie i podzielcie się zwycięstwem. To kto jest ze mną?
Oto mój gniew!
Do dzieła!
Na plaster! Jak długo jeszcze mamy odpierać tych gości?
Zanurzam nóż!
Strzelaj! Pozwól mi pracować!
Jak ci tam idzie, Rocket?
Miło, że pytasz, Quill. Co u ciebie? Ja tu próbuję się koncentrować!
Ile ci to jeszcze zajmie?
Tyle, ile będzie trzeba, plus czas, w którym zawracasz mi ogon.
Dosyć tego! Jak długo jeszcze mam się tym zajmować?
Teraz ci pokażę.
Tyle, ile zdołamy! Zrób marionetkę, grób rzeźb, to ciągle nadchodzą nowi!
Ryć łowca!
Więc ciągle ich rozwalaj!
Ostrożnie!
Robię to okaż odrobinę wiary!
Pozwoliliśmy, by zagonili nas stąd!
Aż pacjencie! Próbuję się skupić!
To nie boli! Aż tak!
Przyjemnością!
Chrońcie przed nimi Rocketa!
Nie wiń mnie, jeśli trochę oberwie!
Jest! Szybciej się już nie da!
Zmniejszyłem zagrożenie. Wracaj do walki.
Na wielkie problemy, wielkie rozwiązania! Dzięki dra... Mamy coś do pokrojenia!
Tak to się robi!
Ostrzom kończy się wigor.
Nie zamieniamy się miejscami!
Jak długo jeszcze mam się tym zajmować?
Szacunki gryzonia są zawodne.
Silny!
Dobre pytanie! Otwórzmy go i sprawdźmy!
Jest moc!
Wziął spluwę na walkę na noże?
Długie trepy! Ha, ha, ha!
Więcej złoli, więcej zabawy!
To do piekła z nimi! No właśnie! Jak postępy?
Nie poganiaj!
Uwaga! Nie masz szans!
Siły Lady Hellbender są coraz bardziej natarczywe.
No cóż, zna się na chowaniu urazy.
Nieźle, Groot! Ej, hop! E, wystarczy. Ruszać dupska, bo wam je zeżrą!
Zdołasz się tam wcisnąć, Groot? Ach, Drax, drzwi!
Widzisz, nic się...
Ty!
Gamora, nie zabijamy naszych!
Po co?
Masz to wyraźnie w kontrakcie!
Ja niczego nie podpisywałem.
Jest nieobliczalny, Peter.
Ha! Mówi to najbardziej poszukiwana kobieta.
I niebezpieczna.
To to samo. A może trochę wdzięczności?
Że prawie nas zabiłeś?
Że przyprowadziłem nas do najgorszego skarbca w Wielkim Obłoku Magellana? Mówiłeś, że tu jest skarb!
Bo czaszka Gilarona to skarb!
Skarby są coś warte.
Ej! Potrzebny jest plan!
Zgoda, ręce mi się już trochę zmęczyły.
Dasz radę, Drax. Gamora, kryj go! My poszukamy czegoś wartego z zachodu. Groot? Nie połam się tam!
Musi być coś poza rupieciami w tej skadziźnie.
Jestem Groot.
Ładne nie oznacza bezcenne. To zwykłe lampy i pewnie są ciężkie jak ciul.